Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym Aceranku. Dzisiaj nawiążemy do czasów, w których żyjemy. Nawiążemy do trudności, jakie piętrzą się przed tymi, którzy są uczniami Jezusa Chrystusa. I zwrócimy uwagę na to, że ten dzisiejszy czas, mówię o tym od jakiegoś półrocza, a może nieco dłużej, jest tak naprawdę czasem, kiedy Kościół jest, no tak trzeba to nazwać, sądzony. A sąd ten polega na tym, że ci, którzy wierzą Chrystusowi, pozostają Mu wierni, służą Mu, a ci, którym się wydawało, że jedynie wierzą Jezusowi Chrystusowi, niestety, ale stanęli po stronie tego świata, po stronie zła, można powiedzieć, że wręcz po stronie diabła. I albo ich nie ma już dzisiaj zupełnie w kościołach, albo ich wiara już kompletnie zbankrutowała. Odniosę się do Księgi Daniela. Ktoś, kto zna Księgę Daniela, wie, że ostatnie dwa albo nawet trzy rozdziały tej księgi dotyczą czasów ostatecznych i mamy tutaj bardzo ciekawe dwa wersety, które w dosyć jednoznaczny sposób też nawiązują do tematu, który zarysowałem. Pierwszy werset pochodzi z 11 rozdziału, 36 werset. A król zrobi, jak będzie chciał. Będzie się wynosił i wywyższał ponad wszelkie bóstwo. I przeciwko Bogu bogów dziwne rzeczy będzie wygadywał. I będzie miał powodzenie, aż dopełni się miara gniewu, bo to, co jest postanowione, wypełni się. No, tak będą wyglądały czasy, które poniekąd już dzisiaj nas dotykają. Władza będzie robiła, co jej się podoba, będzie się wynosiła i wywyższała ponad samego Boga i przez pewien czas będzie miała powodzenie. Ale wszystko to, pozornie wyglądające na sukces, będzie tak naprawdę jedynie czasem, kiedy ci ludzie będą po prostu zbierali miarę gniewu. A jak się dopełni, no to dojdzie do sądu. W tym samym czasie, o czym mówi werset 35, będzie się działo też jeszcze coś ciekawego. Nawet niektórzy spośród roztropnych upadną, aby wśród nich nastąpiło wypławienie, oczyszczenie i wybielenie, aż do czasu ostatecznego, gdyż to jeszcze potrwa pewien czas. I drugi werset pochodzi z 12 rozdziału i to jest werset 10. Wielu będzie oczyszczonych, wybielonych i wypławionych, lecz bezbożni będą postępować bezbożnie. Żaden bezbożny nie będzie miał poznania, lecz roztropni będą mieli poznanie. Drodzy bracia i siostry, czasy końca, a myślę, że obecne czasy można w taki sposób już opisywać, to będą czasy, w których każdy z nas będzie musiał, podkreślam musiał, zdać egzamin ze swojej wiary. Jeszcze nie tak dawno można było być wierzącym lub wierzącym inaczej i nikt tego nie zauważał, ponieważ tak naprawdę nikt nie był zmuszony do tego, aby opowiedzieć się jednoznacznie albo po stronie Boga, no albo po stronie kłamstwa, oszustwa, czy wręcz diabła. Ostatnie półtora roku jednak doprowadziło do tego, że Kościół został zmuszony, Kościół, myślę o Zgromadzeniu Świętych, został zmuszony do tego, żeby opowiedzieć się jednoznacznie albo po stronie Boga, albo po stronie tego świata. I do takiego zdecydowanego podziału w łonie Kościoła doszło. Dzisiaj ci, którzy uciekli przed tak zwanym COVID-em, schowali się w swoich domach i oczywiście pluli na tych wszystkich, którzy w tym czasie służyli Bogu aktywnie. Udają, że nic się nie stało, że nie było takiego w ogóle okresu. Ochoczo stanęli do szczepień, sami nawet w swoich kościołach pootwierali punkty szczepień. Nawet przestali kazania głosić, a w to miejsce zaprosili lekarzy, tak zwanych wierzących, którzy namawiali do szczepień. Obłęd. Po prostu obłęd. Ale to musiało nastąpić, aby okazało się, kto kim tak naprawdę jest. Ludzie zadawali sobie przez lata pytania, czemu jest jak jest? Czemu Kościół się nie rozwija? Czemu w kościołach ciągle obserwujemy takie czy inne afery, niemoralność? Nikt nie znajdował odpowiedzi, albo ludzie znali odpowiedź, ale bali się ją sformułować, bo sami bali się tej prawdy, która w sposób jednoznaczny była zauważalna. Ale dzisiaj już wszystko jest jasne. Ten podział zresztą się pogłębia. Trudno nawet powiedzieć o podziale, bo przecież ludzie, którzy są po stronie świata, czy mogą być uznawani za naszych braci i siostry? No nie, oczywiście, że nie. No ale jakiejś nomenklatury słownej musimy używać.
Czytaliśmy, że w takim czasie nawet niektórzy roztropni upadną. Roztropność jest jednym z owoców Ducha Świętego. A więc nawet ci, którzy chodzili w duchu, można powiedzieć, nawet ci, którzy byli uczniami Jezusa, nie wchodzę w szczegóły, ponieważ musielibyśmy więcej czasu poświęcić po prostu na ten wykład. Nawet tacy ludzie upadną. Roztropność, wiecie, pozwala ludziom na to, aby wtedy, kiedy wszyscy mówią, idziemy w jednym kierunku, zastanowić się, czy to jest właściwy kierunek. I roztropni upadną tylko wtedy, kiedy tej umiejętności, tego daru, tego owocu roztropności nie będą używali. A w momencie, kiedy niektórzy ludzie zobaczyli, że jest trend, aby zamykać kościoły, uciekać do domów, to nawet ci roztropni nie zastanowili się i zrobili to samo, co inni. Upadli. Po prostu upadli. To jeszcze nie jest tragedia, bo Słowo mówi, że wśród nich ma nastąpić wypławienie, oczyszczenie i wybielenie. Wypławienie, oczyszczenie i wybielenie. Wypławienie to coś w rodzaju moczenia. Czasami pewne rzeczy musimy wyprać i najpierw zamoczyć. I temu służy wypławienie. Więc można powiedzieć, że zanim Bóg pewnych ludzi zacznie oczyszczać, to musi ich zanurzyć w jakąś słabość, musi ich zanurzyć w jakąś niemoc, musi ich zanurzyć w sytuację, w której takie będą mieli wrażenie, że nie będą mieli wyjścia, że nie da nic się po prostu zrobić. Ale ten czas musi przyjść, bo to jest czas, kiedy człowiek duchowo wewnętrznie pęka, kiedy jego przekonania są poddane weryfikacji, kiedy wszystkie dotychczasowe doświadczenia okazują się niewystarczające, aby dać sobie rady w takim trudnym momencie. Czasami ludzie mówią, no wołam do Boga, ale Bóg nie odpowiada. Tak, On odpowiada. On mówi bardzo wyraźnie, ale On wie, że jeszcze nie pękłeś, że jeszcze twoje serce jest twarde, że jeszcze twój umysł nie chce przyjmować tego, co on ma do powiedzenia. Jeśli macie oczyścić, to musisz wyrazić na to zgodę. Musisz się zgodzić na to, że twoje dotychczasowe życie zbankrutowało i potrzebujesz po prostu pokuty, odwrócenia się od grzechu, co znaczy oczyszczenia. Dopiero kiedy będziesz oczyszczony, to Bóg będzie mógł cię wybielić. Nie chodzi mi o to, że wszystkie te Boże działania muszą jakiś tam dłuższy okres trwać, bo to może trwać krótko. Zależy, kim jestem, jakim jestem człowiekiem. Naprawdę dzisiejsze czasy wymagają od nas konkretnych decyzji.
Grozi nam segregacja sanitarna, grozi nam nawet to, że ci, którzy nie poddadzą się szczepieniom, zostaną izolowani społecznie, może zamknięci w jakichś więzieniach, w jakichś obozach. Znamy to z historii. W taki sposób postąpiono z Żydami. Oczywiście najpierw wmawiając ludziom, że oni roznoszą chorobę, mieli być tymi, którzy roznoszą tyfus na przykład. Niemcy się temu poddali, a może im było wygodnie. W każdym bądź razie poddali się temu i w większości to społeczeństwo znienawidziło Żydów. Dzisiaj według różnych badań około 30% Polaków byłoby gotowe na to, żeby tak samo ze swoimi rodakami postąpić, jak postąpili Niemcy z Żydami. To jest tragiczne. A w tym wszystkim mamy wierzących, którzy muszą podejmować codziennie decyzje, którzy muszą posługiwać się roztropnością, tą Bożą roztropnością, nie tą ludzką, bo ludzka tu nie pomoże. I jeżeli pójdą jak barany na rzeź, bo tak to trzeba nazwać, czyli bezmyślnie przyjmą narrację tego świata, narrację rządzących, no to będą wśród tych, którzy upadli. Czy Bóg tych ludzi w jakiś sposób ocali? Nie wiem. Pismo nie mówi na ten temat jednoznacznie, więc nie chcę się wypowiadać. Ale niemniej nasza wiara w Jezusa Chrystusa będzie wystawiana niemal każdego dnia na próbę. Co ciekawe, o tych ludziach Słowo Boże mówi, że będą mieli poznanie. Co to oznacza? To oznacza, że jako jedyni będą wiedzieli, będą rozumieli, co tu tak naprawdę się dzieje. To dlatego w tym czasie Kościół jest tak znienawidzony przez diabła, bo Kościół jest jedynym zgromadzeniem ludzi, które, jeśli jest wierne Chrystusowi, to wie, co się tutaj dzieje. Ja nie mówię o tych kościołach, które przyjęły narrację tego świata, które, można powiedzieć, są pro-covidowe, bo ci ludzie niczego nie rozumieją. Mi się wydaje, że chodzi o jakąś chorobę. No ale nie będę przekonywał tych, o których Biblia mówi, że oni nie mają poznania. Więc szkoda czasu. Natomiast ci, którzy mają poznanie, to będą ci, którzy wytrwają. To będą ci, którzy nie upadną. A jeśli zostaną wypławieni, oczyszczeni i wybieleni, to to poznanie wzrośnie. To jeszcze lepiej będą rozumieli, co naprawdę dzieje się dzisiaj na tym świecie. No jedynie naiwni chyba dzisiaj jeszcze wierzą w to, że chodzi o jakiegoś wirusa, chodzi o jakąś falę.
Zwróćcie uwagę, że te fale, pierwsza, druga, trzecia, teraz zapowiadają czwartą, kiedy się pojawiają? Ano wtedy, kiedy za każdym razem, każdego roku pojawia się ogromna ilość zachorowań na grypę. Ciekawe. Nikomu to nic nie mówi. Nie używacie rozumu, ludzie. A do tego bardzo ciekawa sprawa. Statystyki mówią o tym wyraźnie. Nie ma zachorowań na grypę. To co się z grypą stało? Zniknęła. O, jaki niezwykły czas mamy. Ze świata zniknęła grypa. No kto w to uwierzy? Chyba jakiś kompletny głupek, bo nikt normalny w to nie uwierzy. Robią nas na szaro, mówiąc kolokwialnie, oszukują, ale tylko ci, którzy będą roztropni, ci przetrwają, wytrwają, nie zginą. A reszta? Cóż, reszta pozostaje w ręku żywego Boga i mogę im tylko współczuć. I pamiętajcie, że jeśli Bóg kogoś nie przekona, jeśli Bóg komuś nie da poznania, jeśli Bóg kogoś nie wybieli, to ten człowiek nie rozumie. I nie próbujcie z ludźmi rozmawiać na argumenty, mówię o wierzących oczywiście, tak zwanych wierzących, bo oni tego nie rozumieją. Nie są w stanie tego zrozumieć. No cóż, albo mam łaskę od Boga, albo z jakichś powodów jej nie mam. A jak jej nie mam, to cóż mogę zrobić? Nic. Zupełnie nic. Tylko że ci, którzy jej nie mają, w ogóle tak nie myślą. To ci, którzy ją mają, zdają sobie sprawę z nieszczęścia tych, którzy tej łaski nie otrzymali. Ludzie, słuchajcie Słowa Bożego, trzymajcie się Słowa Bożego, wykonujcie Słowo Boże. Po raz kolejny powtórzę, zakładajcie nowe kościoły, gromadźcie świętych tam, gdzie jesteście. I niech imię Pańskie w waszej służbie i w waszym życiu będzie uwielbione. Tylko tak, tylko tak można jeszcze dać odpór diabłu. Tylko tak, nie ma innego sposobu. Co zrobicie? Weźmiecie broń do ręki i będziecie walczyć? Ani to nie przystoi ludziom wierzącym, ani każdy, kto jest naprawdę wierzący, nie zaakceptuje takiego rozwiązania, bo ono niczego nie rozwiązuje. Jedyne, co można osiągnąć, to górę trupów, ale nic więcej. A przecież nie o to chodzi. Głosić Ewangelię, zakładać nowe kościoły, a wtedy Bóg będzie po stronie tych, którzy są Jego. Pamiętajcie o tym. Amen.